Jak byłam w podstawówce, to moja mama mnie i moją siostrę co niedzielkę wysyłała na jedenastą na mszę do kościoła. Zawsze uważałam, że to dziwne, bo sama nigdy z nami tam nie chodziła. Za każdym razem jak wracałyśmy z kościoła, to pytała nas, o czym było kazanie. Przez pierwsze lata my rzeczywiście chodziłyśmy do tego kościoła, ale jak miałyśmy jakieś dziesięć jedenaście lat, to skapnęłyśmy się, że w sumie nasza mama nie jest w stanie skontrolować tego, czy my rzeczywiście jesteśmy w tym kościele, czy nie. To stwierdziłyśmy, że nie ma sensu tam chodzić. Początkowo siedziałyśmy sobie na ławeczkach pod kościołem, a jak mama pytała, co było na kazaniu, to zawsze coś wymyśliłyśmy. Ale siedzenie na ławce nie było najbardziej rozrywkowym zajęciem. To później zaczęłyśmy się po prostu szwendać albo chodzić na place zabaw. Któregoś dnia trafiłyśmy na plac zabaw, na którym była zabawka, której wcześniej nigdy nie widziałyśmy. To było coś w stylu karuzeli, tylko takiej jednoosobowej, że się po prostu siadało tyłkiem do środka, to się kręciło. I ja usiadłam sobie na tej karuzeli i na mnie usiadła moja siostra i związałyśmy się arafatką. To były czasy, kiedy arafatka była najbardziej po prostu cool dodatkiem, jaki można było mieć i ja ją nosiłam, nieważne czy było pięćdziesiąt czy dziesięć stopni, miałam ją codziennie na sobie. Zaczęłyśmy się na tym kręciołku kręcić i w pewnym momencie spadłyśmy i spadając ja wyrżnęłam twarzą o żwir. Początkowo myślałam, że nic się nie wydarzyło, to później się okazało, że mam wielkie limo pod okiem. I całą drogę powrotną zastanawiałam się, co ja powiem mamie. Bo też nie chciałam nas wsypać, że my wcale do tego kościoła nie chodzimy. Więc stwierdziłyśmy z siostrą, że powiemy mojej mamie, że ja zawiązywałam buta. Jak się podniosłam, to uderzyłam o klamkę w kościele od drzwi. Nie wiem, jakim cudem to przeszło, bo moja mama w to uwierzyła, ale miała jeszcze ze mnie bekę, że jestem taka niezdarna. Ale najważniejsze, że kłamstwo zostało zatajone, tak? Jedyny problem był taki, że ja z tym wielkim limem chodziłam do szkoły i wszyscy myśleli, że albo się z kimś biłam, albo zrobili mi to moi rodzice. Niestety tydzień później wpadłyśmy, bo na tym placu zabaw widziała nas nasza sąsiadka z naprzeciwka i zadzwoniła do mojej mamy zapytać się, czy wszystko jest w porządku, bo widziała, jak spadłam z tej karuzeli. No i niestety wtedy skończyło się coniedzielne chodzenie do kościółka.